Dawno, dawno temu, gdy nie było jeszcze praktycznie żadnej elektroniki, może w telewizorach lampowych, a zimą pterodaktyle przysiadały na parapetach i stukały w okna, żeby im dać trochę chleba. Nie było jeszcze internetu. Były takie zabawki, w których były na przykład trzy kuleczki na takiej tarczce i tam były trzy zagłębienia i trzeba było tak manipulować tymi kuleczkami, żeby wszystkie znalazły się w jakimś dołku. No nie było to łatwe, bo jak się przechyliło, to z innego dołka wypadały. Kapie? To z innych dołków potrafiły te kuleczki wypadać. No ale tym się ludzie zajmowali, tym się dzieci bawiły, bo nie było smartfonów. Kupiłem coś, co można trochę porównać do tego, mianowicie kłódkę przeźroczystą, taką do celów treningowych i zestaw wytrychów treningowych. Tutaj problem jest o tyle podobny, że jest to zwykły zamek taki jak mamy, prawda, w drzwiach. I te, nie wiem czy to dobrze widać, tutaj są właśnie takie cylinderki i trzeba je ustawić tak, żeby były równo. O, tu. Wtedy kłódka się otwiera. Słuchajcie, zabawa jest przednia, chociaż wymaga, podobnie jak i wtedy przy tamtych zabawkach, mnóstwo cierpliwości, ale świadomość, że są to wytrychy, sprawia, że człowiek czuje się jak w filmie. To jest właśnie ta kłódka, a to są wytrychy. Nie ma do tego żadnej instrukcji, więc trzeba kombinować samemu. Ale jak już człowiek dojdzie co do czego, no to satysfakcja jest olbrzymia. Czasami brakuje jednej ręki, bo to trzeba trzymać w ten sposób, żeby tu obrócić. O, jak już one będą równo. A drugą ręką smyramy to tak, żeby one, te cylinderki, ustawiły się w jednym rzędzie. Pamiętacie film Vabank? No to tak to też troszeczkę ten nastrój człowiek łapie.
Jak jeden cylinderek zaskoczy, no to trzeba już pilnować, żeby reszta też zaskoczyła, nie wypuszczając przy okazji tego jednego. Bo one lubią jednak wyskakiwać. Proszę. Jest. Oczywiście trzeba trochę wprawy do tego. W celach testowych zakupiłem kłódkę podobnych rozmiarów marki Gerda. No i zobaczymy teraz, czy jestem w stanie to ją otworzyć, czy nie. Powiem szczerze, tej Gerdy nie udało mi się otworzyć, ale to nie świadczy wcale, że te wytrychy są złe. Tutaj jest po prostu widać, kiedy te zapadki są na jednej linii i wtedy wiadomo, że trzeba mocniej nacisnąć i ona się otwiera, ta kłódka. Tutaj tego nie ma, tutaj już trzeba na wyczucie, więc... A nie mam tyle cierpliwości na razie, ale myślę, że jeszcze kiedyś poćwiczę. Tym niemniej polecam zakup, naprawdę fajna sprawa.